Gramy. Wybacz, nie ma takiej opcji, wysiadam. I teraz patrz. Klik, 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 klik.
Jest to ładne, przemyślane, niebanalne.
Klik, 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 klik. Cudownie, że trafiliście do nas ponownie na naszym kanale. Razem z Michałem testujemy samochody oczywiście i rozbieramy je na części pierwsze. Dzisiaj trzecia generacja Peugeota trzysta osiem w wersji G T, co od razu jakby nasuwa na myśl, że tu będzie kosmiczna liczba kucy pod maską. Niekoniecznie, to jest już auto hybrydowe. Peugeot wchodzi w hybrydy, no i już takich normalnych, zwykłych silników nie ma, tylko albo hybrydowe, albo plug-in, albo elektryki.
A ja specjalnie się odsuwam, dlatego że najmocniejszym atutem tego samochodu jest to, jak on wygląda.
To prawda, zdecydowanie, bo najmocniejszym atutem na pewno nie będzie liczba koni pod maską, chociaż one działają całkiem sprawnie. sto trzydzieści sześć koni, mamy silniczek jeden dwa, czyli tam dwieście siedemdziesiąt czy dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści newtonometrów, ale całkiem zgrabnie to auto się porusza, ale zdecydowanie zgrabnie wygląda.
Ja tylko dodam, że jeśli chcemy się wystrzelać ze wszystkich atutów, to jeszcze niska masa, duże koło.
<laughs> To prawda. Mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów sześciostopniową. Ta hybryda może być lekkim zaskoczeniem dla tych, którzy znają hybrydy chociażby japońskie. Ona działa zupełnie inaczej, rzadziej się uruchamia ten silnik elektryczny, on służy tylko do lekkiego popychania tego samochodu do ruszenia albo do utrzymania prędkości.
Very, very mild hybrid.
O właśnie.
Very, very mild.
Tak jest. Natomiast to auto zdecydowanie się podoba jeszcze w tym zielonym, trawiastym kolorze. Zdecydowanie robi robotę z czarnymi dodatkami. Auto jest zauważalne, pomimo tego, że już jest kilka lat z nami na rynku. Premiera w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale te zęby myślę, że się długo nie zestarzeją.
Chodźmy, jedźmy.
Tak jest.
Ja się jaram, zaskakująco się jaram w związku z tym, że testujemy ten samochód, ponieważ wyznaję taką zasadę, że rzeczy muszą się ładnie nazywać i ładnie wyglądać.
To prawda, bo bardzo często przecież kupujemy samochody emocjami i oglądamy te samochody. Jeśli nam się podobają, to już jakby są w obiekcie zainteresowań, a ten samochód właśnie do takich należy. On się od razu podoba. Patrzysz na niego i mówisz, ładny. Nie spotkałem nikogo, kto by powiedział, że coś się w tym aucie nie podoba. Wnętrze również zaskakujące, bardzo nowoczesne, e, wolno starzejące się, z takimi fajnymi elementami, z takimi fajnymi smaczkami, chociażby ta e, metalowa, czy też pseudometalowa linia, która się ciągnie przez cały tutaj ten kokpit, tutaj wchodzi na drzwi, ona jest fajnie podświetlona taką ledową listwą, oczywiście kolor tego leda możemy sobie zmieniać i tutaj jest takie wgłębienie, no dopracowane, chociaż na minus zdecydowanie te piano blacki, bo tutaj trochę ich jest, co prawda na szczęście nie w tej części, to by się palcowało przeokrutnie, tylko tutaj, o tutaj i ten cały ekran dziesięciocalowy i ten ekran dotykowy z, funkcy-, z funkcyjnymi guzikami również się palcuje i to też jest minus, bo widać od razu na tym kurz. Zobacz, przed chwilą przecierałem, już jest kurz.
Peugeot, nie zepsuj tego teraz, please.
Bardzo lubię w Peugeotach te małe kierownice. One są takie gokartowe, od razu zmuszają cię do tego, żeby trzymać dwie ręce na kierownicy, co jest bardzo dobre, bardzo bezpieczne. Ona się świetnie trzyma, chociaż mam wrażenie, że gdy siedzę na tym fotelu i siedzę na środku tego fotela, mam wrażenie, że kierownica jest lekko przesunięta. To jest taka rzecz, którą ostatnio zauważyłem i mówię, czekaj, ja siedzę jakoś, wiesz, wiesz o co chodzi?
Wiem, dziwne uczucie.
Nie do końca centralnie przed kierownicą, ale w ogóle mi to nie przeszkadza.
Ja chciałem na sekundkę jeszcze wrócić do tej małej kierownicy, o której powiedziałeś, bo rzeczywiście Peugeot od pewnego momentu jakby redefiniowało w ogóle wnętrze samochodów osobowych, wszystkich swoich zresztą.
Mhm.
I rzeczywiście spowodowało to, że wyświetlacz wywędrował do góry, kierownica mniejsza tak. poszła na dół. I to konsekwentnie bardzo realizują we wszystkich samochodach. To już nie jest nowość, jest to raczej cecha, którą właśnie ze wszystkimi Peugeotami praktycznie musimy wiązać. Mi też to się bardzo podoba. Nie miałem okazji na dłuższą metę zweryfikować, czy to się sprawdza, ale efekt jest bardzo spektakularny.
Sprawdza. Mhm, to prawda, chociaż w tym przypadku ustawienie kierownicy, gdy siadasz do tego samochodu, jesteś po raz pierwszy kierowcą Peugeota, siadasz i ruszasz tą kierownicą góra-dół, ustawiasz sobie fotel i cały czas masz wrażenie, że kierownica zasłania ci ten ekran, ale musisz trochę właśnie zmienić swoje przyzwyczajenia. Ja ostatnio jeździłem takim samochodem, w którym kierownica była na maksa podniesiona i tutaj widziałem między kierownicą a poduszką powietrzną widziałem wyświetlacze.
Mhm.
Tutaj to się zmienia, bo widzisz to nad kierownicą, więc ta kierownica idzie w dół i trochę właśnie taka pozycja gokartowa, czyli siedzisz niżej, troszkę taka leżąca, nogi masz, no może nie wyciągnięte oczywiście, ale trochę bardziej tak inaczej ułożone e, i widzisz wszystko nad.
Mhm.
Bardzo mi się to podoba, zwłaszcza zwróć uwagę na trzy D.
Bardzo fajny wyświetlacz. I znowu łuma, rzeczy mają ładnie wyglądać i tutaj temu samochodowi nie można tego odebrać. W ogóle pod żadnym kątem, a w środku yy, generalnie ten zielony kolor podświetlenia świetnie pasujący do koloru lakieru yy, i do tego właśnie ten, yy, ta zieleń też na wyświetlaczu i te trzy D yy, no robi wszystko.
Mhm. Sam ustawiłem.
W, w, w pierwszym rzędzie samochód robi wrażenie tak samo dobre jak na zewnątrz.
Tak sobie od razu pomyślałem, że funkcjonalność tego ekranu dotykowego oczywiście jest jak to zwykle w przypadku ekranów dotykowych, że trzeba oderwać wzrok i musisz nacisnąć. Chociaż te wszystkie te klocki, kafelki, jak zwał, tak zwał, czy też wirtualne przyciski są na tyle duże, że nawet na ślepo jesteś w stanie to zrobić. Gdyby się okazało jednak, że nie jesteś, to tu masz normalne na dole guziki, przyciski funkcyjne, nawet masz głośniej, ciszej radio, możesz sobie zrobić, masz gałeczkę, więc niby analogowo, ale cyfrowo.
Mhm.
E, tutaj też możesz zmienić sobie ustawienie tych widgetów, jak to nazywa Peugeot, więc możesz zmienić sobie konfigurację, wszystkie te funkcje, które potrzebujesz, możesz wyciągnąć sobie ta, na ten ekran, e, więc to jest spoko. Mm, I to w miarę szybko, fajnie działa. Nawet działa z takim przejściem trochę telewizyjnym, można powiedzieć. Zobacz, jak włączysz ciach, albo na przykład ustawiasz coś. O, widzisz? Takie jest Przejście telewizyjne. Może to jest ukrycie jakby załadowania się tej funkcji, ale <laughs> bardzo mi się to podoba i jeśli to jest przemyślane, jeśli faktycznie jest to ukrycie tej funkcji, tego wieszania się ewentualnie, czy też procesu, jaki musi wykonać komputer, nie mam e, żadnych wątpliwości. No i to trzy D, czyli dwa wymiary na wyświetlaczu. Jestem tym zachwycony. Oczywiście to możemy sobie zmieniać, możemy ustawić sobie, co chcemy na tym wyświetlaczu, co dla nas jest najbardziej istotne, chociaż przyznać trzeba, że jest tutaj dużo informacji. On jest taki trochę naćkany. Niby ten wyświetlaczek jest maleńki, ale tych informacji jest tutaj sporo. I trzy możliwości ustawień tego wyświetlacza. Po co więcej? Specjalnie zapaliłem słońce, w sensie włączyłem słońce, żebyś mógł zobaczyć piękno tego zjawiskowego lakieru. Naprawdę przyciąga uwagę. Jak się jeździ po mieście, to się widzi, że ludzie zerkają właśnie.
Ten darmowy lakier, mówisz?
Tak, tak, no więc właśnie, wersja bazowa. Ale przede wszystkim także uwagę przyciągają już od dłuższego czasu w przypadku Peugeota te zęby, czyli wielkie, przepięknie wkomponowane światła.
Kły lwa.
Tak jest, światła do jazdy dziennej. Ja nie jestem fanem tych świateł w ogóle. Uważam, że jednak powinniśmy jeździć na normalnych światłach mijania, natomiast w tym przypadku te światła do jazdy dziennej zapalają się bardzo ładnie, świecą bardzo ładnie i to auto w lusterku, jeśli ktoś zerknie i zobaczy je, wygląda naprawdę znakomicie.
Mam déjà vu, bo często mówimy o tym, że w lusterku nie do, roz-, nie do pomylenia auto.
Dodatkowo, no, tak, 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 dokładnie.
Peugeot znowu taki jest. Tylko nie wiesz, czy trzysta osiem, czy czterysta, czy co to będzie, ale wiesz, że jedzie Peugeot
Ząb to ząb, proszę pana. Dodatkowo jeszcze mamy światła już LEDowe w standardzie na początku, które również ciekawie się zapalają w garażu. To robi to robotę, robi to gadżet, ale jeśli już teraz zachwycamy się tymi światłami z przodu, to zachwycać się będziemy tymi światłami z tyłu.
z tyłu. Ale zanim do tyłu dojdziemy, to oprócz tego, że LEDowe światła dzienne, to rzeczywiście tutaj w tej wersji wyposażenia e, światła e, adaptacyjne też e, mijania i długie, e, bo generalnie mamy wersję G T, a to o tym sporcie trochę było.
Mhm. Tak jest.
Wersja G T jest najwyższą wersją wyposażenia w Peugeot. Mamy Allure, mamy, e, jest wersją środkową, Style wersją dolną, to jest wersja G T, czyli ta najwyższa, czyli wielkie koło e, i kilka elementów właśnie wyposażenia, które już wtedy są w standardzie.
Tak sobie przycupnąłem, żeby obejrzeć tutaj tył tego samochodu. To, że tutaj mamy atrapy, niby coś, co stylistycznie wygląda trochę jak wydech, czy wydechy, ale tak naprawdę nie jest wydechem, bo tutaj jakby jest zaślepione. W ogóle mi to nie przeszkadza. Jakby w tym przypadku udawanie czegoś absolutnie nie ma żadnego znaczenia, bo mi się to po prostu podoba. Otwieranie tej klapy bagażnika faktycznie jest tu, a nie tu, a nie tu, ale teraz patrz, otwieramy i zobacz, co się będzie działo w tych lampach. Klik, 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 klik.
Tada! Prawda, że to jest piękne? Zobacz, nie świeci się jakaś konkretna jedna wielka żarówka czerwona, tylko świecą się te e, plastikowe elementy, które na, zachodzą aż tu, na boki tego auta.
Ależ oczywiście, że to może być uznawane za dzieło sztuki.
Wow!
Jest to ładne, przemyślane, niebanalne.
Jakby lew strugał pazurem. Powiem ci, tak to mniej więcej wygląda, nie?
Nie da, nie przekonamy nikogo do tego, żeby się komuś podobało lub nie, natomiast na pewno nie jest to banalne.
Minusem i trochę irytującą opcją jest ten kluczyk, który jeśli się zbliżasz, to auto się otwiera, oddalasz, auto się zamyka. Z jednej strony funkcjonalność fajnie, chociaż w pewnym momencie może być to trochę irytujące, bo ten samochód, jak się kręcisz przy tym aucie i przechodzisz z kluczykiem w kieszeni, to on non-stop się otwiera, zamyka, otwiera, zamyka, otwiera, zamyka i pika. No ale to trudno. Na plus zdecydowanie lubię takie patenty. Mamy tutaj zainstalowaną kamerę, a kamera obok ma jeszcze spryskiwacz, więc jak myjesz sobie tylną szybkę, to możesz sobie umyć też tylną kamerkę, więc to jest też bardzo fajne.
A proszę. To super praktyczna rzecz.
Otwieram Ci bagażnik, żebyś zobaczył, że szału tutaj nie ma. Z drugiej strony też tak sobie myślę, że trzyosobowa rodzina spokojnie się tutaj zapakuje. trzysta sześćdziesiąt jeden litrów w tej wersji.
Czyli właśnie z wersji z baterią.
Tak.
No i podłoga, która tak, po, po pierwsze jest dość daleko, trzeba do niej sięgnąć, czyli wysoki próg załadunku, no ale okej, powiedzmy, że to można przeboleć. Tutaj sporo schowków pod podłogą, no ale oczywiście nie znajdziemy tu koła zapasowego.
No niestety tylko zestaw naprawczy, życie, rzeczywistość, no co, co, co ci mam powiedzieć, no. No takie życie jest, no. Ale jeśli chodzi o ten bagażnik, to tutaj w tym bagażniku też po bokach nie znajdziemy żadnych haczyków. Zwróć na to uwagę, że żadnych toreb sobie nie powiesimy.
Tak.
Można oczywiście złożyć tylne oparcia i wtedy ten bagażnik nam się powiększy, ale jeśli to zrobimy, to nagle no, nie stanie się tak, że podłoga będzie płaska, gładka i w ogóle super, tylko czekaj, tu jeszcze zagłóweczek. Ciach. Widzisz? I robi się taki garb potężny, więc jakbyś wsuwał na przykład coś długiego, typu na przykład kupiłeś sobie telewizor pięćdziesięciopięciocalowy, to ktoś ci musi pomóc i podnieść. No niestety ten krawężnik jest dość wysoki. Ale jest dziura na narty, więc jakbyś się wybierał na narty, to można. Siateczka na drobne rzeczy, na kamizelkę odblaskową, która nie jest obowiązkowa, ale warto ją mieć w swoim samochodzie.
Chyba że jedziemy na narty do Włoch, to już trzeba przez Austrię przewieźć.
O, właśnie. Otóż to. To co? Bo otworzyć ci maseczkę może.
Bardzo cię proszę, bo te trzy cylindry yy, muszą jakoś wyglądać, oprócz tego, że jakoś <laughs> brzmią.
Oczywiście auto się otwiera. Wiesz co, nie wyglądają wcale tak źle. W sensie yy, no, tragedii jakoś specjalnie nie ma. E, on cały czas sobie coś syczy, chyba się chłodzi.
Ale nawet ładne jest to budowa silnika, ta plastikowa, wcale nie plastikowa, ona jest...
Tak lubi. Tak. Jakby jakiś materiał, nie?
Tak, co tu zaszło?
Takie powleczone i obciągnięte jakimś materiałem, więc wygląda całkiem nieźle. Żółty jesienny liść. E, jeden, dwa, tak jak mówiliśmy, trzy cylindry.
I jakby trudno jest scharakteryzować ten silnik, bo po prostu trzeba go poczuć. Bo podejrzewam, że będą klienci, użytkownicy takiego samochodu, którzy wsiądą i powiedzą, że w ogóle im to nie przeszkadza.
Tak.
Pewnie będą też tacy, którzy powiedzą, że no nie.
I będą tacy, co powiedzą, ależ to super brzmi.
Na przykład, no, <laughs> jak, jak, jak moja kosiarka do trawy.
To trzeba się przejechać faktycznie.
<laughs>
To nie jest, nie jest aż tak uciążliwe, ale jest specyficzne.
No nie.
No, faktycznie jest, jest to coś. E, natomiast e, sporo miejsca jednak ten silnik zajmuje. Niby mały, niby trzy cylindry, a tutaj nie ma za bardzo.
To prawda. Coś gada w ogóle, coś tutaj, coś się tutaj dzieje, zdecydowanie.
Coś chce.
Ale no jakby no naćkane, no ciasno, silnik jak silnik. I jeszcze będziesz się modlił nad nim, czy...
E, no, chciałem spróbować zobaczyć tutaj ten kompresor, turbinkę, intercooler, który ponoć gdzieś jest, no ale to wszystko może nie do końca jest zauważalne.
Bo tu jest ciasno.
E, I ten silnik elektryczny, który jest gdzieś tam w tej skrzyni biegów yy, ukryty, nie zobaczysz.
Tam gdzieś. Też nie zobaczysz, więc nie ma co tutaj deliberować nad tym, jak to wygląda pod maską. Maska zamknięta. E, I ty jesteś fanem tego znaczka, czy nie?
<laughs> Wiesz co, no on mi takie skojarzenia nasuwa, którymi chyba nawet nie chciałbym się dzielić. Nie uważam, żeby to było ładniejsze niż stare logo.
No tak, tak.
Tak, może to domknijmy.
No i dobra, i zamykamy ten temat znaczka, nie będziemy tutaj się pastwić nad znaczkiem Peugeota. Jaka jest wasza opinia, co sądzicie na temat nowego znaczka Peugeota, który już od dłuższego czasu jest z nami, więc zdążyliśmy się jakoś z nim zaprzyjaźnić i trochę się nam opatrzył, ale faktycznie przyznaję, że ten lew w takiej pozycji był chyba e, fajniejszy. Nieprzypadkowo wróciliśmy do wnętrza. My, telefon, wsiadasz do samochodu, zazwyczaj e, szukasz jakiegoś miejsca. Masz tutaj specjalną dziurę, więc wrzucasz sobie telefon, bo...
Nie zrobiłbym. Bo jest tu mnóstwo innych lepszych miejsc.
A no właśnie. Mamy dwa miejsca tutaj na kubki, ale mamy też taką sprytną roletę, w którą idealnie pasuje mój telefon na przykład.
Okej, fajnie.
Możemy ten telefon schować sobie też tutaj, w tej dziurze, która jest dość głęboka. Mało tego, możemy ten telefon położyć tutaj na półeczce, która wydawała się być półeczką indukcyjną. Okazało się, że niestety nie jest.
Chyba ta półeczka zazwyczaj jest, czy tam w jakiejś opcji jest indukcyjna.
No właśnie tego się nie doszukałem, więc tutaj indukcji nie ma.
Mm.
Mało tego, schowków jest sporo.
Ale daj mu się otworzyć, jak on, oprócz tego, że, że on jest w środku włożony, to on jeszcze się jak klapa w ekskluzywnym sedesie otwiera bardzo, e, zamyka, więc no.
Weź to weź. Powolutku taki. <laughs> W ekskluzywnym sedesie. Nie wierzę.
<laughs> I rzeczywiście jest to wyłożone takim atłasikiem tutaj przepięknym, więc e, wrzucasz klucze czy cokolwiek i to znowu nie dzwoni.
Pięknie. To jest lepiej wykończone niż całe wnętrze, wiesz? Tak.
E, no i chyba to jest jedyna taka realna funkcjonalność.
Boczki, te, te dziury, te, te miejsca, tutaj też jest mięciutko, żeby nie grzechotało, więc to jest naprawdę spoko.
Też są wyłożone, oj.
Mamy tutaj jeszcze schoweczek dość głęboki w podłokietniczku, więc sporo tutaj rzeczy, chłodzony, więc chłodzone napoje. Sporo jest tutaj schowków i sporo miejsca. Właśnie, a propos sporo miejsca i teraz patrz.
I teraz patrz, jeszcze coś ci pokażę. Zobacz, wkładasz tę kierownicę. I co? Auto dla kogo?
No auto chyba nie do jeżdżenia nim tak naprawdę w tym momencie i w tym trybie można tu różne rzeczy robić, bo jest mnóstwa, mnóstwo miejsca.
Dla koszykarza. Dla koszykarza. No człowieku, kiedyś ludzie w maluchu wyciągali fotel i spawali go gdzieś tam na tyły, żeby wiesz, żeby się dało jeździć, że dryblasy jeździły. A tu zobacz, ile masz miejsca. Ja nie widziałem czegoś takiego w żadnym samochodzie, żebym miał tyle, tyle przestrzeni. Ale
Coś temu koszykarzowi musiałoby nie pójść nie tak, jeśli by siedział w tym maluchu albo w tym Peugeocie. No ale dobra, to, to odsunięcie bardzo spektakularne i mega, mega daleko, ale też i ten uchwyt tutaj tego fotela znowu nie, nie jakoś taki nie, nie byle jaki.
tak. Zazwyczaj mamy taką, taki drut, za który trzeba złapać i jeździć przód tył, a tutaj masz taką specjalną wajchę, czyli drut, który jest po prostu zamknięty w takim plastikowym etui. Fajne?
No fajne są przyciski przód tył elektryczne, no ale to jest powiedzmy <laughs> czymś pomiędzy.
Kolega na bogato.
Chodź do tyłu, chodź do tyłu, ho, ho, ho.
Ale ja na przykład mam problem, ale ja mam problem, bo słupek B ogranicza mi tutaj regulację tego fotela, więc jakby regulowanie, tak, jest ciasno po prostu, jak masz jeszcze większy zegarek, wiesz, to to...
Ciasno. Tak? Ale masz wielki fotel wygodny w małym aucie, no to gdzieś musi być ciasno.
No dobra, siedzę tutaj na fotelu kierowcy, czy zmieszczę się do tyłu? Ho, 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 proszę pana.
Dobrze, ja się wcisnąłem i dobrze, że to jest miękkie wszystko i śliskie takie, można się jakoś tak, wiesz, właśnie wślizgnąć.
Ty, no ale ja nie mogę... Czekaj, czekaj. No właśnie, musisz się wślizgnąć. Jak z przodu siedzi gościu, który ma metr dziewięćdziesiąt, to z tyłu już gościu metr dziewięćdziesiąt nie usiądzie. Niby to jest miękkie, ale ja nie mogę połączyć jakby nóg, e, no bo jest tutaj ciasno i mało miejsca. Mało miejsca też mam na stopy. E, tutaj ten fotel jest opuszczony, ale no komfortowo nie jest. Jeśli do tego jeszcze otworzymy sobie podłokietnik, prawie sobie połamałem telefon, który mam w kieszeni. E, mamy tutaj miejsce na dwa kubki i mamy miejsce na kredki, jakbyś chciał porysować.
No tak, ale jeszcze mamy tu miejsce na narty w razie czego.
Jeszcze nart tu nam brakuje, wiesz, naprawdę to w ogóle byłaby katastrofa jakaś.
Jest inaczej trochę z tyłu niż z przodu, nie ma już tutaj tego welurku w tych schowkach, te drzwi już nie są takie ładne i milusie w dotyku absolutnie. Natomiast jak ja miałem się skupić na tym, co jest fajne w tylnym rzędzie, to to, że widać pierwszy rząd.
No,
To znaczy widać to wszystko tam, co jest piękne, czarne, widać tą czarną podsufitkę, czarne słupki A, B, C.
to prawda. Tak.
Z tyłu, jak się obejrzysz, jest czarna półka, malutka tylna szyba, to robi takie, ten dach bardzo mocno padający do tyłu.
Mhm. Bardzo.
To wszystko daje takie wrażenie, jakbyś naprawdę siedział w sportowym samochodzie. No i teraz wieź mnie.
Daje takie wrażenie, ale jest tutaj klaustrofobicznie, jest tutaj ciasno, nie mam miejsca na nogi, nie mam miejsca na głowę, e, psuje mi się koafiura, więc nie, ja z tyłu nie jeżdżę w ogóle, zapomnij, wybacz, nie ma takiej opcji, wysiadam, co też będzie raczej komiczne, bo muszę przerzucić sobie nogę, ja nie wiem jak stąd wysiąść, ty, się zaklinowałem. Chyba tak będę wysiadał, o tak, o tak wysiądę, o, poszło.
Dobra, to zostań.
Ciasno, proszę pana.
Auto, które jest ładne z zewnątrz, jest ładne w środku, jest ładne w ciągu dnia, jest ładne nocą, jest ładne nocą na zewnątrz, jest ładne nocą w środku.
No, to prawda.
No i koniec.
No i co, jak to koniec? No, ale no może się podobać i myślę, że może dać dużo frajdy z jazdy, pomimo tego, patrz, jadą chłopaki.
Tak.
Nie da się robić. Nie da się robić, ale dobrze.
Jesteśmy winni e, widzom kilka informacji takich e, e, kontekstowych. E, hybryda, e, najtańsza niby wersja, jeśli chodzi o napęd e, dla tego modelu. Natomiast ona e, w tym momencie kosztuje tam od stu trzydziestu tysięcy, ponad sto pięćdziesiąt w tej wersji G T naszej.
Tak, sto trzydzieści chyba cztery jakoś tak, no około. Aha.
E, natomiast no, założenie chyba było trochę inne, że ten samochód w tej wersji silnikowej, trzycylindrowej, bez e, elektrycznego dopalania, no, potrafił kosztować poniżej stu tysięcy i to było super.
Kiedy to było?
No, a teraz, teraz no, efekt jest taki, że, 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 że ten samochód, jak nie można mu e, ująć tego, że jest ładny, no to trzeba mu jednak też zarzucić, że jest e, no, nie tani wcale.
Panie. A jeśli do tego dorzucimy jeszcze wersję elektryczną, to okaże się, że po konfiguracji nagle osiągniemy około dwieście tysięcy złotych. Jak na takie małe miejskie autko to dość dużo, natomiast niewątpliwie cieszy oko, może się podobać, wygląda spektakularnie, zwłaszcza w tym lakierze, jeździ przyjemnie. No, ciekawa alternatywa dla tych, którzy nie potrzebują dużego samochodu, tylko potrzebują samochodu do miasta, do pracy i chcą się poruszać tanio, bo przecież pamiętajmy o spalaniu, które jest niskie, tanio i komfortowo.
Spalanie, które jest niskie i w trasie, i na mieście. A ja jeszcze tylko dwie rzeczy, o których Kuba nie będzie chciał mówić.
Tak jest.
To tryb sport, który daje, potrafi dać jeszcze więcej frajdy z tej jazdy, manetki przy kierownicy, które w trybie manualnym umożliwią Ci jednak też zabawę tymi sześcioma e, przełożeniami D S G.
Jeśli tak jest.
Subskrybujcie, oglądajcie.
<laughs> Jeśli chcecie więcej naszych rozmów i naszych testów, to oczywiście zapraszamy. Śledźcie nasz kanał, subskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, jak tylko się coś świeżego pojawi, to od razu Wam się to wyświetli, dostacie, dostaniecie powiadomienie. Dodatkowo zachęcamy i namawiamy Was do tego, żeby z nami polemizować, żeby krytykować, żeby uzupełniać te informacje, które mieliśmy dla Was. E, więc piszcie koniecznie, czekamy na Wasze komentarze, czy było spoko, czy nie, czy ewentualnie coś dodać, coś ująć. E, no i oczywiście do zobaczenia przy kolejnym aucie, które rozbierzemy na części. Fajnie było.
Pierwsze.
Bang!
Krytykować też mogą?
Tak!
Nie.
Niech krytykują!
Nie.
Nie bój się!
Nie.
Nie bój się, niech piszą! Ty zamknął się!
Zamknął się.
Ty, no ale stoję przecież blisko, no co ja mam? Widzisz? I to jest właśnie ten kluczyk, że on pip, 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 pip.
O Boże.
Fuck.
Want no other, just you. The world is full of lovers, it's true. But I don't see another way.